Okej, jak masz na imię?
Jestem Leon.
Leon ze Szczecina. Co to za rower? Na czym jeździsz?
To jest Trek Procaliber 6 z 2018 roku. Świeży zakup, kupiony z około, nie wiem, może z miesiąc temu. Nawet nie. Ale rower jest bomba.
Co my tu mamy? Mamy tu ramę aluminiową, bardzo ładnie formowaną. Jaki osprzęt?
Osprzęt to jest mieszanka. Mamy tutaj, tylna przerzutka jest Deore XT, kaseta mamy SLX, przednia przerzutka również SLX, a korba to jest Race Face Affect.
I taka była, tak?
Tak, taka była w zestawie, tu nie jest nic zmieniane od początku.
Okej, Race Face i tu mamy dwie zębatki z przodu i 11 z tyłu.
Tak, 11 z tyłu.
I co sądzisz o tym napędzie?
Napęd jest fajny, ponieważ nie ma trzech blatów z przodu, ale jest więcej z tyłu. I to jest też fajne, że to jest regulacja między jednym a drugim z przodu, a z tyłu jest aż 11 i to jest bardzo fajne, mi się podoba. Z przesiadki z 3 na 8 na 2 na 11 to naprawdę mi się podoba.
Okej. Aha, super.
No i to jest też koła 29 cali z przesiadki z 26, to też jest dobre, nie? To jest rama 21,5 cala.
Okej, chwalisz sobie. To teraz opowiedz nam o tym. O tym. Co to jest to ustrojstwo tutaj?
To też jest bardzo fajne ustrojstwo. Nazywa się to ISOSpeed, ponieważ i to ma zadanie trochę jakby wychwytywać nierówności i żeby nas tutaj tyłek trochę nie bolał. Takie miałem odczucie, że jak zawsze pierwszy raz po jakimś dłuższym czasie wsiadałem na MTB, to po pierwszej jeździe po jakichś tam korzeniach bolał mnie niemiłosiernie tyłek. Ale tutaj tego nie było, tutaj tego nie było, ponieważ no, myślę, że ze względu właśnie na ten ISOSpeed.
Okej. Czyli tak, tu mamy aluminium, tu mamy aluminium, a tutaj mamy jakiś coś w rodzaju, jakiś taki elastomer, coś takiego bardziej gumowego, tak?
Tak, tu jest aluminium. Tak, to nie jest aluminium na pewno, ale tak, to jest element zmienny.
I to jest element wymienny. I amor.
Amor to RockShox Recon RL Gold i też sprawuje się bardzo dobrze. Ma tutaj blokadę oczywiście na kierownicy.
Fajnie. Możesz nam powiedzieć, ile rower kosztował?
I tutaj jest rower katalogowo. Nie jestem pewien, ale po obniżce kosztował około 5,5.
Aha.
Ponieważ jest to czwarty rower kupiony w tym sklepie mojej rodziny w sumie, dostałem trochę mocną zniżkę, tak.
Aha, to masz zniżkę. I z przodu mamy sztywną oś, i z tyłu mamy sztywną oś. Niczego więcej nie potrzeba do szczęścia. I mamy od razu poprowadzone...
Tu jest...
Mamy możliwość poprowadzenia linki do myk-myka.
Tak, do myka.
Bomba, czyli typowa maszyna XC.
Tak. Z tym, że jeszcze nie była testowana na zawodach, bo na zawodach jeszcze nie byłem.
Ale będzie.
Ale będzie, mam nadzieję, że będzie.
Mega. No, o, no, teraz się prezentuje, super.
Kręć tą błystkę na ryby.
Kręcimy. Jak masz na imię?
Maciej.
Maćku, opowiedz nam o tym rowerze, który ma jakieś w ogóle specjalne malowanie.
To jest tegoroczny spec w wersji Expert. Malowanie jest jakie jest.
Ale to jest takie standardowe malowanie, czy...
Niektórym się to jest standardowe malowanie, tak to spec sobie wymyślił.
Wow!
Aż się boję odprysków lakieru i dobierania lakieru do tego.
Wow!
To jest w ogóle metalik brokat, nie?
Tak to wygląda. To jest brokat, tak, tak.
To tak jak ja, wiesz, ja miałem w tym...
Tak jak błystka na ryby, tak, nie?
W FSI moim też miałem brokat i mi się strasznie podobało.
No.
Stwierdziłem, że nawet dla faceta super sprawa.
No to jest właśnie kwestia gustu.
Mi się bardzo podobał.
Niektórzy jeżdżą na różowych, ja jeżdżę z brokatem.
Okej, dobra.
W zupełności mi to nie przeszkadza.
Wiesz, ile rower waży?
Nie.
Nie wiesz, ile waży. A katalogowo?
Nie wiem ile. Spec ma taką manierę, że nie podaje wagi, wiesz?
11, 10,5? Okej, bo mamy tutaj, co my tu mamy? Mamy owala, był standardowo owal?
Nie. Owal od razu poszedł do wymiany, tak samo jak, znaczy do wymiany, no.
No właśnie. No.
Pierwotną tarczę zmieniłem, tam była 32, tu jest owal 34 HCC Components polskiej bydgoskiej firmy.
I jak porównujesz 32 zwykłą do owala?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo ładnie, płynnie się na tym jeździ, nie ma takiego uczucia luzu, nie?
Tak?
To napięcie, siła cały czas na łańcuch jest przekazywana. Napęd GX 12-biegowy, z tyłu największa jest chyba 50.
Czyli jest orzeł.
No.
Jest orzeł. I co, wystarcza? Wystarcza ten napęd?
Wystarcza, wystarcza w zupełności, wystarcza.
W jakich warunkach jeździsz XC głównie, czy maratony?
Maratony, głównie maratony.
Okej. Czyli nie czujesz, że są jakieś dziury pomiędzy przełożeniami, że ci ciężko dobrać?
Nie, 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 nie.
Mhm.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie to wszystko płynie sobie.
Okej.
Mam też inne opony niż te, które były fabrycznie założone.
A, mamy Vredesteiny.
Te opony, które Spec zakłada, one są bardzo fajne, mają lekkie opory toczenia, niestety mają kiepskie opinie, jeżeli chodzi o trzymanie w zakrętach.
Okej. Aha.
Na Vredesteinach jeżdżę od lat, bardzo ładnie to się układa na trasie, bardzo ładnie trzymają.
Okej.
To jest niby opona na suche warunki, ale tak jak dzisiaj trochę błota było, to też ładnie się kleiły do podłoża.
Tu mamy 2,2 szerokość i jest to samo przód i tył, tak?
To samo przód i tył.
Okej, to na pewno będzie wszystkich najbardziej interesowało. Co to jest za ustrojstwo? No to wiemy, że sobie spec tutaj wkłada taką dodatkową rureczkę.
No właśnie, coś tam wymyślił sobie, coś takiego, chyba po to, żeby naklejki naklejać.
<laughs> A no tak, bo tu ma naklejki.
No, no.
No ale jak z tym brainem opowiedz?
Jak z Brainem?
O co chodzi z brainem w ogóle?
Z Brainem to jest taki patent specowski zawieszenia, które jak ma nie pracować, to nie pracuje. Jak tylko wyczuje jakieś nierówności podłoża, to od razu się uaktywnia i ładnie to płynie wszystko.
Czyli brain, można powiedzieć, że to jest inteligentna blokada, tak?
Tak, tak. Jak jeździec jest typowym kolarzem, ma tylko nogę do pedałowania, to Brain myśli za niego.
Okej, a gdzie go uruchamiasz?
Nigdzie się go nie uruchamia.
A widzisz, ty go nie uruchamiasz.
Nigdzie. Przy pierwszym użyciu ustawiasz go pod wagę jeźdźca i później już nic się nie ustawia.
Okej, i tu mamy co?
Tu mamy pokrętełko, szybkość reakcji, czy on ma szybko reagować, czy powoli. To jest chyba tłumienie odbicia, czy coś takiego.
Tak, czyli tu mamy standardowo tłumienie odbicia i żadnej już więcej wajchy do tego nie ma, żadnych pancerzy, nic, żadnych manetek.
Nie. Nic takiego nie.
Okej. Ile skoku mamy? 100?
Stuwa. Stuwa z przodu, stuwa z tyłu.
100. Typowo XC. A z przodu mamy Sida.
Też jest seat, też jest Brain i w wersji seat.
Super, czyli tutaj też mamy regulację, tu jest tłumienie odbicia, po drugiej stronie masz, pompujesz sobie ciśnienie.
Dokładnie. I tu jest też
A tu jest, to co tu będziesz miał? Tłumienie odbicia masz tam, to tu możesz mieć tłumienie kompresji.
O, bardzo ładnie to ująłeś.
Nie?
To pewnie będzie to.
Możesz tak mieć, ale jest brain i co? I przód to samo mówisz?
<laughs> Przód to samo.
Aha, czyli Spec sobie się trochę pobawił się bebechami RockShoxa, tak?
A cały, dokładnie od lat już. A to jest Brain.
A widzisz, no o właśnie, w całej okazałości. Tak jest, ale to fajnie wygląda. No wygląda bandziorsko. Każdy, kto na to patrzy, myśli sobie, co to kurczę jest? Co to jest? Jakiś dopalacz, tu jakieś rakiety tu włączasz? A powiedz nam jeszcze, ile rower kosztuje?
24, 25.
Da się jakiś dostać upust na to?
To już zależy od układów, jakie ma się ze sprzedawcą.
No wygląda pięknie, naprawdę prezentuje się super. Lubisz ten rower?
Mam go od 2 tygodni.
Masz go?
Jeszcze go nie polubiłem do końca.
Okej, dobra, dobra. A jakieś wady zauważasz tak na dzień dobry w nim?
<laughs> Nie, nie ma wad. Piękny dzwoneczek Knoga.
No, ty. Czekaj, ale on jest na obejmie... A nie, on jest osobno całkiem. Myślałem, że to jest na obejmie do hamulca.
Nie, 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 osobno jest, osobno jest.
I super, mega.
Super sprawa, nawet jest wersja aerodynamiczna na szosówki też.
Sztyca jest karbon czy alu?
Alu.
Alu. No, przy Amorze to nie jest potrzebna. Super. Mega maszyna. Jak masz na imię?
Kacper.
Opowiedz nam, na czym jeździsz i dlaczego właśnie na tym.
Jeżdżę na Longusie.
Okej, Longus.
Jest to rower wyprodukowany w 2008 roku.
Okej, 10 latek ma.
10 lat, tak. No oryginalnie to oprócz ramy to już tutaj nic nie ma, tak? Napęd 3x9, Shimano oryginalnie była wrzutka Shimano Deore. Teraz jest Shimano Alivio.
Ile rower waży, wiesz?
Nie wiem.
Nie wiesz? A wiesz, ile twój Trek waży?
Trek waży 12,5 kg.
Obrócimy go? Zobaczymy, co tam masz w napędzie. <clears throat> No to opowiadaj, co tu mamy. No mamy tutaj już elementy, które widać, że nie jedną górę przejechały. Ale coś mówiłeś, że 3x9 nie za bardzo lubisz, tak?
Dokładnie, jest tutaj. No nie za bardzo lubię, jest według mnie skos łańcucha spory. Przy niektórych nie.
Okej, trzy blaty mamy tutaj. Klasyka Roka, 520. A z tyłu mamy wymienioną przerzutkę na Alivio.
Tak.
I co?
Tak.
Jest stabilniejsza chyba, co?
Jest zdecydowanie system Shadow. 1132 kaseta.
Kaseta.
3 blaty z przodu, no V-brake'i oczywiście.
Wystarczają ci V-brake'i?
Tak, jest ok.
Tak? Okej.
Się dobrze wyreguluje. No tu już koła są, ostatki swoich sił mają, ponieważ już co chwila każda dziura kończy się centrowaniem.
Okej. Aha. Planujesz jakiś upgrade w najbliższym czasie?
Planuję wymianę roweru. Nie, już tego nie będę.
Wymianę roweru. Aha, czyli już w ten rower nie będziesz inwestował, ale swoje zadanie spełnił.
Nie, nie, nie. Tak. Ten nowy wkład supportu kwadrat oczywiście.
Aha.
Super. I co będziesz kupował?
Najprawdopodobniej będzie to Kross Level B7 2017 rok z napędem 1x11 SRAM.
Czyli alu.
Tak.
Fajnie, super, dzięki. Jak masz na imię?
Piotr Ordon, witam.
Piotrek, opowiedz nam o krosie. No wreszcie jest Kross na kanale, proszę bardzo, level. I w dodatku...
Level B8 nie wygląda jak karbonowy, zwłaszcza na tym przejściu bardzo ładnym, ale to jest aluminiak.
Ja cię, ty patrz.
Kupiony w zeszłym sezonie. Muszę powiedzieć, że jestem zachwycony tą maszyną.
Nawet brzmi jak karbon, czyli jest mocno Tak?
Absolutnie zachwycony.
No to opowiadaj, mamy duże koło.
Duże koło, duże koło, ale koła niefabryczne, bo jest TT założone 1501 na piastach 240.
A, widzisz. A, widzisz. Okej.
Absolutna rewelacja.
Okej.
Hamulce też były zmieniane z fabrycznych, bo są założone XT na przód i na tył.
Aha, czyli grubo. Wiesz, ile rower waży? Ważyłeś go?
Nigdy go nie ważyłem.
Ciekawe, ile waży, ale co, około dyszki będzie, nie?
Nigdy go nie ważyłem. Nie wiem, fabryczny ważył 12,75.
No to jest zrobione pięknie, naprawdę.
Rama jest naprawdę śliczna.
Ale się jest łatwo nabrać, że to karbon.
W tych B8 ona ma też strasznie wysoki przekrok, bo ona się nie łamie tak jakby tutaj w tej płaszczyźnie, a idzie do góry i dopiero tu przy samej sztycy schodzi.
Mhm.
Co dla mniejszych osób może być trochę kłopotliwe.
Sztyca 27,2.
Tak.
Czyli cienka, dosyć fajnie się wygina. Widzę, że siodełko masz ustawione chyba lekko w górę. Oryginalne siodełko.
Siodełko oryginalne crossowe, ale też zamieniane z fabrycznego, bo pierwotnie zaczęła mi okładzina odchodzić po prostu i mi wymienili w krosie na jakiś nowszy model.
Aha.
Bardzo wygodny, miękki, elastyczny, przyjemny.
Aha.
Wszystko aluminium.
Fajnie. I tu mamy, widzę, mieszankę, bo tak, hamulce masz XTK, ale napęd widzę już jest sremowski.
Tak. Cały napęd jest sremowski.
<clears throat> Okej, obrócimy rower? O, opowiadaj. Napęd mamy.
Cały napęd jest sremowski z korbą GX-a, Narrow Wide z przodu, 32 zęby. Z tyłu jest już NX z zeszłego roku, 1142 bodajże z tego co pamiętam, 11-rzędowy, przerzutka też NX-owska.
Okej. Jak oceniasz jakość przerzucania, odporność na błoto, tego typu rzeczy?
Po zeszłym sezonie, gdzie był wybitnie błotnisty i rower był mordowany, to kaseta cały czas działa, wygląda i chodzi jak nowa.
Aha.
Więc jestem bardzo zadowolony.
Jaki może mieć przebieg w tym momencie?
W tym momencie z 20 tysięcy?
Ło, naprawdę?
No.
Ja dziękuję. Ile łańcuchów ujechałeś już?
4.
4 łańcuchy. Wow, nieźle.
Nie było potrzeby.
Jest możliwość zamontowania przedniej przerzutki, jakby ktoś chciał.
Tak, w tych starych ramach cały czas jest to mocowanie.
I jest to przygotowane do puszczenia wewnątrz ramy.
Teoretycznie jest, chociaż jest to puszczone dziwnie i raczej nie skorzystam. Zwłaszcza że zewnętrzne prowadzenie jest dużo wygodniejsze.
Okej, sztuciec. Opowiedz o sztućcu.
Szczuć jest to Recon Silver.
Z manetką, nie pamiętam jej nazwy.
Okej. To jest poplok może? Coś takiego?
Możliwe, że to jest poplok. Chodzi w miarę ciężko. Ja ją to zmieniam na patencie w ten sposób, nie?
Czekaj, jak ona chodzi?
Bo jakby chcieli zmienić kciukiem, to ona rzeczywiście dosyć ciężko chodzi, ale przy tej zmianie od razu wskakuje ładnie i przyjemnie.
Aha. Okej. Nie odpina się sam blokada? Nie wyłącza się sama?
Nie miałem takiej sytuacji, żeby w nietypowej sytuacji po prostu się odblokowało. Jeżeli naprawdę mocno uderzysz, to się rozłączy, nie?
Aha.
Ale to w ramach bezpieczeństwa zakładam.
To nawet dobrze. Mhm.
Poza tym po ostatnim serwisie okazało się, że fabrycznie nie ma oleju w dolnych goleniach w tym amortyzatorze, więc teraz po serwisie chodzi jak marzenie.
Aha.
Jest dużo czulszy, dużo przyjemniej się jeździ na nim.
Okej. I wygląda na to, że mostek wymieniałaś chyba, co?
Nie, mostek jest fabryczny.
Tak, Race Face'a. Nie, czekaj, to nie jest Race Face, okej, to jest Race.
To jest Kelisowski.
Race Components.
Nie Kelisowski, Krosowski, przepraszam.
Krosowski, tak, Race.
Krosowski.
Ale ładnie wygląda, bardzo ładnie wygląda. No rama mega, świetnie wygląda.
Rama jest piękna.
I mamy sztywna oś przód tył.
Tak jest.
Mega rower. Bardzo fajny. A jaki był koszt zakupu roweru?
W okolicach 5000.
Czyli piątkę trzeba wydać, żeby mieć fajny rower i nie myśleć już nawet o upgrade'ach przez jakiś czas.
I to jeszcze, wiesz, w edycji Rio sygnowany Mają Włoszczowską, to aż się spociłem.
Tak jest, tak jest, tak jest.
W pięknych kolorach tęczowych.
Tak. Mhm. Słychać po ramie, że jest ładnie cieniowana, że jest cieniutka ścianka aluminium. Musi być lekka rama.
Po prostu nazywa jakiś ultra light czy jakoś tak, bo tu masz nawet te wszystkie ich patent z aluminium masz super light.
Systemy. Super light, ok. Aha, mamy press fit, mamy zwężaną główkę, mamy hamulce post mount, hydroformowanie, direct mount to będzie, co mamy direct mount? Przerzutkę chyba tylną. Wewnętrzne linki i sztywna oś. Super. Dzięki bardzo.